Cześć kochani. Dzisiaj kontynuujemy <laughs> nasze rozmowy na temat tego, co z dzieciństwa to jest przeszłość, ale dla nas jest często <laughs> teraźniejszość, gdyż w naszej głowie małe wewnętrzne dziecko nadal rozmawia ze swoim wewnętrznym rodzicem i to, co tam się odbywa, odbywa się pomiędzy trzecią częścią tego trójkąta, nami, dorosłymi, a światem. Przyjrzyjmy się dziecku w wieku 2-3 lat, nie więcej. Zazwyczaj nie pamiętamy tego okresu. Pamiętamy coś 4 lata, jak mieliśmy 5, rzadko wcześniej. Są różni ludzie, którzy gdzieś tam czują, że coś tam pamiętają. Okej, ma to sens, tak? Te oczy przecież widziały to, co widzieliśmy w pierwszym roku życia, tak? Pochylającą się akuszerkę nad nami. Chociaż noworodek ma podobno 20 centymetrów zasięg widzenia, ale okej. Popatrzmy na dziecko 2-3-letnie, tu dla którego dom i rodzice to jest cały świat. Nie zna innego. To, co się dzieje, czy to jest coś pięknego, idzie miłość, wsparcie, czy nie pięknego, alkohol, przemoc, kłótnie, <laughs> brak akceptacji, poczucie, że to dziecko jest problemem, tak. To jest dla niego cały świat. Nie zna innego. Nie zna innego, tak? Tak jak Eskimos, mały Eskimos w iglo. On jest w iglo. I jego rodzice opatuleni kożuchami czy <laughs> skórami jakichś reniferów, jego rodzice. I dookoła jest mróz. A w tym iglo to jest jego świat. I cokolwiek by tam nie było, on nie zna innego. On nie wie, dopiero dowie się może później, że są gdzieś tropiki, plaże, wakacje all inclusive, <laughs> duże miasta, rozrywki, dyskoteki, tak? On się o tym dowie. No ale jeszcze tego nie wie. W tym momencie to jest cały świat. Jedyny jego punkt odniesienia. Takim samym punktem odniesienia jest dla nas, jak kiedy mamy 2, 3, góra 4 lata, nasz dom. Okej, później pojawia się, nawet już i wtedy u niektórych żłobek, później przedszkole, szkoła, widzimy filmy, widzimy jakieś inne rodziny, że można mieć inaczej. Ale w tym momencie to jest dla nas potężny, totalny punkt odniesienia, dla którego wszystko inne poza nim jest lękiem, jest nieznanym. Nie wiemy czego, co to jest, a my nieznanego się boimy. Tak? Wtedy kształtuje się nasza tożsamość, indywiduacja, świadomość. Drugi, trzeci, czwarty rok życia. Wtedy dzieją się bardzo duże procesy, o których my nie pamiętamy nawet, tak? I nie musimy mieć tej pamięci, niemniej jednak, jeżeli wtedy było tak, jak było, To zatapia się to w naszej podświadomości jak dolina, której rzeka zawsze chce płynąć dołem. I nawet jeżeli my, tam jest alkohol, przemoc, mamy różnego rodzaju dysfunkcje i nawet jeżeli my już później, jako 8, 10, 15, 20, 30-latek, wiemy, że to było ciężkie. Możemy powiedzieć, wiemy, że to było złe, nienawidzę tego, co było. Nienawidzę was, tak? <clears throat> Nie chcę mieć tak, jak tam było. Nie chcę mieć tak, jak moi rodzice mieli. Nie chcę mieć tak, jak ja miałem. Nie chcę, żeby moje dzieci tak miały, tak? Nie będę taki jak oni. Tutaj już widzimy i jesteśmy w kontrze, to i tak wtedy, kiedy byliśmy jak sucha gąbka, która nasiąkała wszystkim tym, co stamtąd się lało, my zbieraliśmy to jako swoje, jako swój jedyny punkt odniesienia. I często później ta lojalność dla swojego dzieciństwa i tych ludzi, naszych rodziców, jest, że my nie chcemy być tacy jak my, jak oni. Ale z czasem odkrywamy, że w dużej mierze jesteśmy, a przynajmniej powtarzamy różnego rodzaju ich dynamiki. I niekoniecznie będziemy alkoholikiem jak tato. Możemy, będąc synem zwłaszcza, ale niekoniecznie. Ale będziemy pracoholikiem, internetoholikiem, seksoholikiem, netflixoholikiem, sportoholikiem. Będziemy mieli tendencję do ucieczki kompulsyjnej w kompensację, w jakieś nałogi, tak? W cokolwiek, co z pasji przeistoczy się w problem, w nałóg, tak? Alkohol też jest w sumie dla ludzi. Będąc trzyletnim dzieckiem, jesteśmy jak lejek. Cokolwiek tam nie kapnie, wlewa się w nas jako nasze, jako nasz totalny punkt odniesienia i zastyga tam w podświadomości. Kiedy mieliśmy już 8 lat, wstydziliśmy się różnych rzeczy, że mamy w domu tak, jak i nie inaczej, tak? I często te rzeczy wypieraliśmy, nie chcieliśmy pokazać tych różnych rzeczy na zewnątrz, tak? Nie chcieliśmy też rodzicom, kiedy rodziła się złość, smutek, tak? Nie chcieliśmy im też pokazać, że to czujemy. Dalej to tam gdzieś wpychaliśmy, tak? Ale to tam głęboko jest i trzyma. I trzyma nas często bardzo, bardzo za gardło, które właśnie sobie przepłuczę. Dziękuję. I przepraszam. Punkt odniesienia trzylatka, jego rodzinny dom, wszystko to, co doświadcza, jego pierwsi opiekunowie, chociażby babcia albo dziadek, z którym zostaje, bo rodzice są w pracy. Wtedy on zbiera od dziadka. Wszystko to, co czuje, zbiera jako swoje. Jeśli czuje tam smutek kogoś z rodziców, złość, rozżalenie, będzie to czuł później. To się w nim zapisze, zakoduje się tam gdzieś jako taka matryca, którą wypala się koniom.
Jeżeli czuje nienawiść, złość w formie zapalnej, lęk w formie zapalnej, depresji, niepokój, nerwica, smutek w formie zapalnej, depresja. <clears throat> Jeśli czuje tam wstyd, jeśli czuje tam mur przed emocjami, często weźmie to jako swoje. Jeśli doświadczył zimnego chowu, jedną z form może być, że on to powtórzy. <clears throat> Niekoniecznie, to nie jest tak, że wszystko powtarzamy, tak? W wieku dojrzewania bardzo często będziemy z tym walczyć. Nie będziemy chcieli świadomie tego <clears throat> mieć. Niemniej jednak wtedy jest dla nas to cały świat, którym przesiąkamy. Ego, czyli nasz zespół różnych mechanizmów obronnych, które uwielbiają nazywać świat, opisywać. Za nimi stoi tak naprawdę lęk. Lęk, boimy się czegoś, co kiedyś zaszło albo się dowiedzieliśmy i nie chcemy, żeby to nastąpiło. I robimy wszystko, że albo żeby to, co znamy już, żeby nie nastąpiło, albo jeżeli już nastąpi, to co wtedy robić? To zawsze wiąże się z przyszłością. Nie jesteśmy tu i teraz. Biegniemy do przodu. Ego jest zawsze w przyszłości. Skanuje przyszłość. Na podstawie wiedzy z przyszłości. Ma tą wiedzę i skanuje przyszłość. Sonda. Ego. No ego boi się nieznanego. Czegokolwiek. I ego, jeżeli tam mieliśmy w dzieciństwie, kiedy to ego tworzyło się, kiedy nasze płatki osobowości tworzyły się, złość, smutek, lęk, wstyd, także i radość, satysfakcja i tak dalej, to dlatego ego to było normą. I ego każdej zmiany, na lepsze czy na gorsze, nieważne, nie wiemy, co jest po zmianie. Jest zmiana, nie wiemy, co tam będzie. A tu wiemy, co było. To przeżyliśmy. <clears throat> Przeżyliśmy kłótnie rodziców, przeżyliśmy ich złość, żal na innych, przeżyliśmy wysłuchiwanie, że są biedni, a jeżeli ktoś jest bogaty, to kradnie. <clears throat> Przeżyliśmy ich nałogi, przeżyliśmy ich problemy zdrowotne, często sami sobie je biorąc też, jako lojalność. Wtedy dziecko chce być takim jak rodzice. To jest dosłownie tak jak mamo, tato, ja sobie zniszczę życie tak jak ty. Gdyby trzylatek mógł coś dopowiedzieć, <clears throat> gdybyśmy tutaj zastosowali różne techniki typu ustawienia, podejście systemowe, techniki gestalt, po to, żeby dokończyć niedokończone, dopowiedzieć niedopowiedziane, to to dziecko tutaj głosem dorosłego dosłownie by powiedziało tak, chcę mieć tak jak wy. Chcę zniszczyć sobie życie tak jak ty. Chcę, mamo, tato, chcę pić tak jak ty. Chcę bić tak jak ty. Chcę być bitym tak jak ty. Wiem, że to jest trudne. Chcę. Idzie później. <clears throat> Ten mechanizm powoduje, że córka przemocowego alkoholika bardzo często przyciąga sobie partnera, który też jest przemocowy. To są normalnie badania statystyczne to pokazują, tak? Córka alkoholika przyciąga sobie często kogoś, kto jest nie tyle przemocowy, co jest nieobecny. Nie musi być przemocowy, ale jest nieobecny, tak?
Ona później nie chce być taka jak matka, która sobie kompletnie w tej sytuacji nie radziła, a ta córka często była później silniejsza niż matka. Ale jest taka sama. Bardzo często powtarza to samo, mimo że z innym nastawieniem już często, tak? Mama sobie nie radziła, a ja sobie świetnie radzę, nawet z tymi facetami, tak? Mama sobie radziła, a ja z kolei jestem bardziej taka wycofana. Okej, to się zdarza rzadziej. Podobnie mężczyzna. Tutaj też, tak jak ojciec. Ojciec gdzieś tam był wycofany, tak? Ojciec nie potrafił zabezpieczyć bezpieczeństwa. To ja gdzieś często musiałem, ale i tak powtórzę jego mechanizm, bo jako trzylatek, kiedy jeszcze nie byłem na tym etapie, że muszę być silny, tak? Że muszę sobie radzić lepiej niż on, wtedy przesiąkłem tym, że będę taki jak ty, tato. Taki jak ty. Byłeś wiecznym chłopcem? Ja będę. Chorowałeś? Ja będę. Piłeś? Ja będę. Albo nie będę pił. Dobra, będę pracoholikiem, będę cały czas w pracy, na delegacji, gdzieś tam, nie będzie mnie przy rodzinie. I już. Tak piję kawę jako przystanek, bo <laughs> ktoś mi tam ostatnio powiedział, że za szybko mówię. I tak jestem szybki, ale kiedyś byłem o wiele szybszy. Musiałem zwolnić, bo w pewnym momencie życie nam pokazuje. Nie pędź tak, do przodu, pamiętając o swojej przyszłości. Zatrzymaj się. W moim przypadku ktoś też tak gdzieś tam pędził. My często pędzimy tak jak ktoś. Już wtedy widzieliśmy ten pęd. I nasiąkamy. Słuchajcie, ego boi się, jeszcze raz to powtórzę i do znudzenia to mogę powtarzać, ego boi się każdej zmiany, na lepsze i na gorsze. My podświadomie boimy się wygrać w totolotka. Bo nawet fajnie, będziemy mieli pieniądze, będzie tak, ale zaraz podatek trzeba będzie, przyjdzie mafia, może się rozpije, może będę jak Kevin sam w domu, może skończę tak jak ten aktor, może mnie żona porzuci albo mąż, bo przecież pójdzie połowa majątku do niego i se znajdzie kogoś, nie? No niby ja też sobie będę mógł znaleźć wtedy cycaste blondynki, tak? No tak, ale moja rodzina ulegnie zdruzgotaniu, a w tym momencie ona, boimy się wygrać totolotka, sabotujemy <laughs> często myśl, tak? Boimy się mieć lepiej niż rodzice, tak? Mamy lepiej niż rodzice, na przykład mamy więcej obfitości, oni nie mieli, ale formą lojalności jest, że ja nie jestem w stanie odłożyć, te pieniądze mi gdzieś przelatują przez palce, bo oni nie mieli. To spojrzenie na życie nie ma prowadzić do zafokusowywania się, że coś tam cały czas gdzieś było, ale jeżeli my coś powtarzamy, to ma sprawić, żeby zobaczyć, co my tak naprawdę mogliśmy powtarzać, czym my jako ten trzylatek mogliśmy przesiąkać. Różnego rodzaju techniki pracy, czy z podejściem systemowym, czy w podejściu w gestalcie, czy w ustawieniach systemowych, tak? Czy w pracy z wewnętrznym dzieckiem i dokończaniu tego, zabraniu, zaopiekowaniu się tym dzieckiem, czy w podejściu do własnych emocji w technikach IFS, tak? Voice dialogue, czyli dialogu z własnymi uczuciami, z własnymi przekonaniami, tak?
Te wszystkie techniki tak naprawdę służą do przemodelowania tego. Ale żeby to przemodelować, trzeba sobie zdać sprawę, jakby dokończyć i dopowiedzieć, tak? Tak było. Ciężko siebie zobaczyć jako trzylatka, tak? Który nasiąka tym, bo pamiętamy siebie jako dziesięciolatka, który bardzo tak nie chciał mieć. Ale na początku kiedyś było to dla nas normą, straszną, ale normą. I jakaś część naszej osobowości bała się tego, co jest poza tą normą. Bo to był klosz, nie wiadomo co, może tam jest jeszcze gorzej, może można mieć gorzej, nie wiem. Dopiero później widzę. I my się boimy tej zmiany, bo często jest to forma oddawania lojalności, tak? Będę cierpiał tak jak wy. To się dzieje, to jest ta świadomość jungowska chociażby, tak? To się dzieje na poziomie całych rodzin czy całych narodów, tak? Pradziadku, który postradałeś pieniądze na wschodzie, tak? Straciłeś majątek, czy kamienica się zawaliła w trakcie II wojny światowej. Tak jak ty, będę biedował. Cała rodzina tak jest, nie będziemy mieli kasy. Przecież żeby tobie nie było przykro. Będę chorował tak jak ty. Schizofrenia czy coś. Choroby idą genetycznie, ale wcale nie muszą się uaktywniać. Nie muszą się uaktywniać. Coś jednak jest triggeruje, że się odaktywniają. Spora część chorób jest genetycznie. Tak? To się dzieje na poziomie całych narodów. Polskie powstania narodowe. Umrę na barykadzie, wykrwawię się, oddam życie za ojczyznę. Tak jak pradziad, dziad, ojciec. Dla was, kochani. Zrobię to dla was. Umrzeć, polski mit narodowy, umrzeć za ojczyznę jest godnie. To jest patriotyzm. Oddać życie za ojczyznę. Generowany przez pokolenia poetów, tak, i literatury. To jest patriotyzm. Podczas kiedy w Ameryce generał Patton, mówiłem o tym kiedyś, przemawia do żołnierzy i mówi, 44 rok, to nie wy macie umrzeć za swoją. To te skurwysyny w okopach po drugiej stronie mają umrzeć za swoją. To będzie wasz dowód lojalności. Ameryka, Polska, no nieco innymi torami przez ostatnie 200 lat poszły te kraje i narody. Ciężko się porównywać, bo to jest kraj o wiele większy i o wiele większy ludnościowo, tak? Niemniej jednak chodzi o samą świadomość, tak? Jeśli chodzi o... Są narody, które są prześladowane bardzo od tysięcy lat, tak? Znamy takie narody i to ich bardzo spaja, tak? I z pokolenia na pokolenie oni są cały czas prześladowani, bo każde małe dziecko w tym narodzie słyszy: uważaj, wokół ciebie będą chcieli cię zniszczyć. No to to jest lojalność. Powtarzanie. To jest wdzięczność za życie. To jest szacunek, hołd. Nawet jeśli ja jako 20-30-latek ktoś może powiedzieć, nienawidzę rodziców, tak? Bo mnie bili, bo byłem molestowany na przykład, tak? Ktoś może tak powiedzieć. To i tak jest to forma dla trzyletniego dziecka, wtedy to była norma, to było jedyne, co było wokół niego. To jest lojalność, tak? Nawet jeżeli doświadczał czegoś, co jest z gruntu złe, tak? W ogólnoludzkiej moralności naszej, XXI-wiecznej. To i tak dla tego dziecka ono nie znało czegoś innego, ono dopiero później poznało, tak? I bardzo często tym tam nasiąkało. Słuchajcie, z cięższych rzeczy.
Kat i ktoś molestowany. Przepraszam, kat i ktoś, kto molestuje. Kat i pedofil niech będzie. To, co powiem, działa w tą stronę. Nie działa w drugą. To znaczy, nie każdy, kto był bity, stanie się katem. Nie każdy, kto był molestowany, stanie się pedofilem. Nie. Większość ludzi sobie to przetworzy i pójdzie w życie jako ludzie z jakąś formą traumy, tak? I z jakąś formą radzenia sobie z nimi. Niemniej jednak każdy kat albo był bity, albo doświadczał jakiejś formy przemocy, albo obserwował przemoc rodziców. A każdy molestowany albo był molestowany, albo doświadczał jakichś zaburzeń na tle seksualnym, tak? Czy nadużyć wobec niego, tak? Czy zaborczego kogoś z rodziców, tak? Czy zobaczył seks zbyt wcześnie albo w sposób zbyt krzywdzący dla niego, tak? Nie poradził sobie z tym, tak? Stał się tym. To też jest forma lojalności, to jest to, co syndrom sztokholmski też, tak? Ofiarę z katem bardzo dużo koniec końców łączy i nawet potrafi go zacząć bronić. Ta lojalność wczesnodziecięca, kiedy nie pamiętamy jeszcze, jest bardzo zatopiona w naszej podświadomości. I my to możemy dzisiaj w drodze naszego procesu życiowego, terapeutycznego, procesu zmiany przemodelować. Ale najpierw musimy zaakceptować, tak było. Tak, zobaczyć to, a potem przemodelować. Technik jest bardzo dużo. Te, które wymieniłem, są tylko jednymi z nich, tak? Do tego może prowadzić bardzo różne podejście, z którym każdy gdzieś tam może mieć jakiś rezonans mniejszy lub większy. Ale wszystko to ma na celu jedno. Sprawienie, że nasze poczucie komfortu się zwiększy kosztem dyskomfortu, tak? I my też społecznie będziemy w stanie żyć, bo ten komfort nie będzie się odbywał krzywdą innych. Wtedy to ma sens. Przemodelowanie tego małego dziecka to nie jest zakrzywianie rzeczywistości, zakrzywianie przeszłości. To jest dokończanie niedokończonego, zmienienie naszego podejścia i na tą przeszłość, i na rodziców, i na cały świat dzisiaj. Tak? Bo wtedy ten dom był dla nas całym światem. My nie zakrzywiamy rzeczywistości. My pracujemy z naszą na nią reakcją. Jeśli my tą reakcję przemodelujemy, przemodelujemy nasze dzisiejsze spojrzenie na świat. A przez to świadomie będziemy kreować rzeczywistość. Świat inaczej będzie też na nas reagował. My będziemy wibrować inaczej. I naprawdę warto. I każdy to może. Z mniejszym lub lepszym skutkiem. Można powiedzieć, nie, nie jestem gotowy, jestem zbyt bardzo przytłoczony, tak. Okej, ważne jest to, co czuję. Niemniej jednak każdy i ten, kto to powiedział, też zasługuje na to, żeby poczuć się lepiej. W każdym momencie. Chociaż fakt faktem, że czasem wymaga to otworzenia Rozprucia, dosłownie, siebie, wyciągnięcia kapsuły, która tam jest, smutek, lęk, wstyd, wysypania je na lustereczko, pogmerania, zaakceptowania. Zostawienia tego, co nie nasze, tym, co od kogo to wzięliśmy. Reszt, to, co zostanie, jest nasze. Tak jak lęk zmienił się w niepokój, w nerwicę. My lęk z powrotem wkładamy, bez nerwicy. Smutek, już nie jako depresja, smutek. Złość, już nie jako nienawiść. Moje wewnętrzne dziecko chce niszczyć i palić. Nie. Wkładamy już do kapsuły złość. Naszą złość, nasz lęk, nasz smutek. Mechanizmy, które czuje 8 miliardów ludzi. I mnóstwo z nich nie czuje je jako w formie zapalnej, tylko w formie jako narzędzi, które pomagają nam żyć. I wkładamy z powrotem, zamykamy. One mają służyć nam. Co ciekawe, nam dorosłym, a nie naszym wewnętrznym dzieciom. Bo my jako dzieci zasługiwaliśmy przede wszystkim na lekkość i beztroskę. Te techniki też służą do tego, żeby sobie jakiejś części osobowości pozwolić na złość, ale też pozwolić na beztroskę. Kochani, wszystkiego dobrego w nowym roku. <laughs> Cześć.